Tak wygląda pokoik dwuosobowy w Iberostarze. Zamek na kartę. Safe. Bezpłatny. Łazieneczka. Ręczniki. Gniazdka 220 V. Także nie trzeba żadnych przejściówek. Telewizor LED. Odtwarzacz DVD. Lodówka z wyposażeniem skromnym, co prawda. No ładny widok na ocean. Dwa łoża. Taki widoczek. Klimatyzacja. No. No cześć. Pozdrowionka z Varadero. <clears throat> Hotel Iberostar Bella Costa, pięciogwiazdkowy. Temperatura ponad 30 stopni, 32 jakieś stopnie będzie, w nocy ponad 20. Lecieliśmy Boeingiem 787, 250 pasażerów przez Norwegię, między innymi Islandię, Grenlandię, było ją pięknie widać z samolotu, potem do północnej Kanady, przez Stany Zjednoczone, przez Florydę całą, między innymi przylądek Canaveral, no i tutaj do Varadero. A piękne turkusowe morze, ocean <laughs> w zasadzie. No jeszcze o takim kolorze oceanu nie widziałem. Przyznam się, cieplutka woda, chyba z 30 stopni. No, na razie często nie wychodzę, żeby się nie spalić słońcem. Hotel Iberostar Bella Costa, gdzie mieszkam. Orzechy na palmie, jeszcze jak widać niedojrzałe.
Zielone. <laughs> No, a zobaczymy, co będzie dalej. Posiedzę z 2 tygodnie. Wysmażę się nieco. Może do Hawany pojedziemy. Zobaczymy jeszcze, co się da zrobić. Bardzo słaby internet, więc utrudniony dostęp i nie wiem, jak często będę mógł coś przesłać. Na razie trzymajcie się, hej. Kukułkę słychać nawet, <laughs> jak w Polsce. Co to są za drzewa? Jakieś owocki mają. Aha. Aha. No i jest mój hotel. No. Wokół którego nawet żywopłot kwitnie. Na czerwono. Tak, mamy tu ładny taras widokowy. To spróbujemy trochę z niego pofilmować. Kąpiących się i nie tylko. To jest południowa część półwyspu. To jest coś takiego jak Półwysep Helski, tylko większy. Tam w stronę Hawany. Matanzas i Hawany. Coś może będzie widać. A, chyba nie będzie widać, bo to jest za daleko.
No. Piękna pogoda, to i ludzie się kąpią. Zażywają kąpieli. Bo wczoraj była zbyt wysoka fala. Groziło to wyciągnięciem na ocean. A i rekinów nie było widać. Trudniej dostrzec w takich falach rekina. Dzisiaj jest przyzwoicie. No i bardzo ciepło. Ponad 30 stopni. Woda też cieplutka, ja już jestem po kąpieli. No, tam ludzie powypływali na rafę koralową. Co niektórzy. A to pora obiadowa, to ludzi mało jest na zewnątrz. Sługa. No, Varadero ma jedno, to jest miejsce, które ma najpiękniejsze plaże. Tutaj na północy Kuby, bo północna część Kuby jest ładniejsza, ładniejsze plaże. <clears throat> Kuba sama jako perełka na Karaibach. No ja też idę na obiad.